W krwi mojego dziecka zatropiłem, zatopiłem nieprawość świata i niegodziwość każdej raniącej mojej duszy. Mnie duszy. Przez wzgląd na cierpienie mojego Syna przebaczam wam zupełnie i całkowicie. Ktokolwiek powoła się na tę krew, umierając, nie może być zatracony. Czy innymi słowy, jak wypowiesz przy śmierci: Jezu, ratuj. Dzieci, rozumiecie? Wystarczy. Albo powiesz: Ojcze. Kto się powoła na tę krew, umierając, nie może być zatracony. Dlatego tak ważne jest dla waszego spokoju ducha przekonających, kiedy jeszcze jakiś jest kontakt, weź do ręki krzyż. Jakbyś już nie zdążył zobaczyć kapłana, pokaż, jak się umierający uśmiechnie. Otworzy oczy. Jak mu podasz, to i, i patrzy, czekasz na sposoby. Lub jakoś tam ręką ruszy, tak, tylko tyle, a ty trzymasz. To już wiedz, że on się przyznaje. A jak ci już pocałuje Pana Jezusa, dzieci, to się są najszczęśliwsi. Mów wtedy, mat, tata, ucałuj. To jest Pan Jezus. Jak to zrobi, dzieci, już macie pewność, że wasz najbliższy ojciec nie może być zatracony, bo przyznał się do krwi Zbawiciela. Dla syna nie mogę potępić duszy, która zakrywa się, zakrywa swe winy krwią mojego syna. Takiej duszy nie mogę potępić. Choćby jej grzechy były najcięższe, krew niewinna, która wylała się dla ludzkości, zmywa je całkowicie i gładzi bez, bezpowrotnie.